Dzisiaj zaprezentuję Wam świetny laptop do starszych gier z ery Windowsa dziewięć osiem z dobrą kartą graficzną oczywiście, a jest to Dell model Latitude D sześćset. Na początek zacznę od hardware'u. Laptop ma złącze na dysk dwu i pół calowy, a ja zastąpiłem go adapterem na kartę S D H C. Do adaptera włożyłem extender, czyli przedłużkę slotu karty i w ten sposób wyprowadziłem sobie kartę na zewnątrz obudowy, tak aby móc wygodnie wyciągać kartę i wpinać do każdego innego komputera na kopiowanie plików. Sam slot przymocowałem klejem na gorąco, aby zabezpieczyć go. Jeśli chodzi o baterię podtrzymującą BIOS, to zastąpiłem starą baterię, której już nie idzie nigdzie dostać, na akumulatorek L I R dwadzieścia trzydzieści dwa i umocowałem ją w miejscu na kartę Pcimcia, który praktycznie się już nie używa w dzisiejszych czasach. Przewody z akumulatorka doprowadziłem do złącza starej baterii, które to wpięte jest w płytę główną wraz z przewodami głośników. Układ karty graficznej to A T I Radeon Mobility dziewięć tysięcy z trzydziestoma dwoma megabajtami ramu i szyną sześćdziesięcioczterobitową, co może jest mało, lecz wystarczy w zupełności. Przy układzie widać czerwony silikon, który moim zdaniem ma zabezpieczyć przed naprężeniami oddziałującymi na układ, tak aby zabezpieczyć kulki przed mikropęknięciami, aby tym samym nie doprowadzić do uszkodzenia połączenia kulek z płytą główną. Jeśli chodzi o napęd C D D V D, to Dell zastosował bardzo dobry model, który praktycznie łapie każdy rodzaj płyty C D, podkreślam C D, i nie jest wybredny co do odczytu płytek, więc nie będziemy się wkurzać przy instalacji wszelkich gier na przeróżnych płytach. Sam napęd ma taki specjalny mechanizm do wyciągania kieszeni multibay, aby móc włożyć na przykład dodatkowy dysk w innej kieszeni multibay. Obecnie takie kieszenie to rarytas i cena jest dość wysoka. Złącza, które Dell zastosował, to również majstersztyk. Są to zwyczajnie złącza na wtyk i nawet po tylu latach nie można nic tu zepsuć czy uszkodzić. A tutaj mamy bardzo prosty patent na użycie lekkiej siły, aby wypiąć na przykład klawiaturę, touchpad czy taśmę matrycy. Jestem pełen podziwu dla tego zastosowania, gdzie w dzisiejszych laptopach takie złącza są bardzo trudne do wyciągania taśm. Zawiasy matrycy może nie są jakieś rewelacyjne, ale są w porządku. Jeszcze nie znalazłem sposobu na ich wyregulowanie, to znaczy oporu lub poluzowania, ale standardowa siła zawiasów jest zbalansowana, nie wymaga wielkiej siły, aby odgiąć matrycę czy ją zamknąć. Jednak nadal nie polecam tego robić podczas uruchomionego laptopa, pomimo zastosowanego zabezpieczenia w postaci czerwonego silikonu na układzie karty graficznej.
Teraz deser, czyli gierki. Jeśli macie niesmak grać w takiego Colina pierwszego na PlayStation jeden, który to miał niską rozdzielczość, tak tutaj mamy prawie dwa razy wyższą rozdzielczość i oczywiście obsługę padów na U S B, ponieważ laptop posiada podwójne złącze U S B, do którego można podłączyć oczywiście zewnętrzne klawiatury i myszki do gier F P S. A jeśli gry z celownikiem, to analogi nie zastąpią precyzji takiej myszki. Dlatego grając w pierwszego Hitmana mam nieco lepszy skill niż jakbym to miał wykonać analogami. Instalacja gierek z płyt C D dodaje plus dziesięć do klimatu lat dziewięćdziesiątych. A jak zechcę pograć w świetnego Star Wars Rogue Squadron, bez problemów, które występowały na Windowsie X P, to uruchamiam właśnie tego Della. Należy też pamiętać o pierwszym, tym absolutnie pierwszym Tomb Raiderze. I na Windowsie dziewięć osiem gra pomimo instalacji spod DOSa, to tutaj działa bez problemów. A do tego muzyka w postaci C D D A działa poprawnie, wystarczy załączyć cyfrowe odtwarzanie muzyki w panelu sterowania. Koszmar z Nintendo sześćdziesiąt cztery, czyli granie w Turoka na trójzębie, tak tutaj na myszce jest tylko przyjemnością. Do tego bez blura, jeśli komuś bardzo przeszkadzał. Nie zapomniałem o jednej z najbardziej szalonych gier, jeśli chodzi o rozwałkę. I takie Destruction Derby działa niemal idealnie z obsługą pada na U S B i można wykonywać Total Destruction na arenach, uciekając przed wszystkimi dookoła. Taki trzy D Mark dwa tysiące jeden i najbardziej wymagający test dla Radeona, czyli Natura. Jak widać, karta obsługuje Directa osiem, a w teście na ustawieniach standardowych ma średnio od piętnastu do dwudziestu klatek, a końcowy wynik jest w granicach cztery tysiące siedemset punktów. Może mało, ale przypominam, że jest tutaj Pentium M siedem cztery pięć o taktowaniu jeden przecinek osiem gigaherca, a te wszystkie gry miały wymagania na poziomie trzystu do pięciuset megaherców, więc taki procesor zupełnie wystarczy z tym Radeonem.
Laptop można jeszcze dostać na portalach ogłoszeniowych, lecz są to już naprawdę ostatnie sztuki, a uszkodzone egzemplarze jeszcze posłużą jako części zamienne. Z mojej strony polecam ten model. Można pograć w stare gierki, jeśli się nie ma za dużo miejsca w mieszkaniu, zwłaszcza na komputer stacjonarny. I to wszystko w tym krótkim teście. Dzięki za uwagę.